No, siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, doszła do mnie dzisiaj paczuszka z wymiany takiej kolekcjonerskiej od kolegi Andrzeja z kanału Rozklapiocha, także polecam serdecznie ten kanał. Możecie tam przepiękne rośliny kolekcjonerskie zobaczyć w bardzo e, ciekawej, niecodziennej scenerii. Także warto, warto naprawdę zajrzeć na ten kanał. No i zobaczcie, co też dostałem dzisiaj tu od kolegi Andrzeja. Pierwsza roślinka jest to e, kolekcjonerski filodendron. Nie wiem, czy dobrze wypowiem nazwę, to jest Bil, Bilbietae, coś takiego. Jak coś źle pokręciłem, to mnie najwyżej poprawicie. Kolejna roślinka to jest aloes drzewiasty, który jest do ukorzenienia. Te, też takiego nie mam, bardzo fajny. No i w sumie e, z tych korzonków to się chyba najbardziej cieszę, bo e, no zawsze chciałem sobie kupić alokazję, tak jak tutaj mamy, napisałem sobie, żeby nie zapomnieć, to jest alokazja Black Velvet i tutaj druga to jest alokazja Dragon Scale. Jak chcecie, to e, wrzućcie sobie w internet, może ja wam też wrzucę tutaj, jak przepięknie wyglądają ich liście, są normalnie jak malowane. Pokażę wam tutaj teraz jeszcze te kłącza z bliska. Jak tutaj przez chwilę kontaktowałem się z Andrzejem, to powiedział mi, że można sobie spokojnie to podzielić. Wystarczy, że kawałek ma oczko, jak widzicie, tutaj jest jedno, tu jest drugie, więc spróbuję to na jakieś, e, może nie za dużo, ale spróbuję to podzielić, e, to kłącze. I tutaj mamy drugą, też jak widzicie jest jedno oczko. Zaraz znajdziemy kolejne, o tu jest kolejne. To może po prostu ciachniemy na pół i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Plan mam taki, żeby wykorzystać takie pudełeczka, jak widzicie. Pewnie kupujecie w sklepie pieczarki, nie? No to ja mam takie kuwetki po pieczarkach i po prostu jedną z nich na spodzie poprzecinam, tak żeby miała dziurki, wsypę w nią perlit i w tej będzie stała woda. Także w taki sposób będę chciał je ukorzeniać. Także biorę się za zrobienie tutaj dziurek, za podzielenie tych alokazji i widzimy się za chwilę. No, jak widzicie, otworki już zrobiłem. Zrobiłem to przy pomocy tapeciaka, czyli noża do tapety, podgrzanego po prostu zapalniczką. O, jak widzicie, troszkę się nawet przybrudził na niebiesko, ale teraz do cięcia roślin użyję drugiego. Oczywiście mam przygotowany Spirytus do odkażania, żeby rośliny ciąć odkażonym nożykiem. No i dobra, jak widzicie, e, już korzonki poszatkowane. Jak widzicie, e, każde starałem się, żeby miało oczko. Co ciekawe, ta alokazja jest w środku żółta, a ta, zobaczcie, jest po prostu w takim odcieniu fioletowym. No bardzo fajnie to wygląda, ciekawie. No nie spodziewałem się, że, że mogą mieć takie różne kolory. Czyli tu mamy Black Velvet, nawet korzeń jest welwetowy i ciemny, a tu mamy Dragon Scale. Także co? Sypę teraz e, perlit. No i pokażę Wam, jak je ułożę i polejemy później wszystko wodą i trafią na ciepły parapet. No, także alokazje już mamy włożone tutaj do pojemniczka. Teraz je po prostu przysypię perlitem, podleję i tak jak mówiłem, pójdą na parapet. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Zobaczymy. No nie chcę oczywiście ich zabić, no bo to super prezent. Także Andrzej, jeszcze raz dziękuję Ci bardzo za naprawdę super wspaniały prezent. I jeszcze będę miał przyjemność sobie zobaczyć, e, no jak się rozmnażają te super fajne e, alokazje. No i co? Czekamy na efekty. To też idę gdzieś w wilgotne podłoże, e, wsadzę tego aloesika, żeby sobie też się ukorzeniał. Może nawet tutaj gdzieś wsadzę, żeby nie, nie przeszkadzał i żebym nie musiał jakichś dodatkowych doniczek dawać, póki się nie ukorzeni. Także w sumie i tak tu będzie wilgotno. Także tak zrobimy. O, że po prostu tutaj wyląduje z jednej strony jeden, z drugiej drugi. Chociaż mi żona nie powie, że kamienie trzymam w doniczce. <laughs> Coś zielonego będzie. Dobra, to tyle z mojej strony i czekamy na efekty. No i słuchajcie, minęło dziesięć dni. No i postanowiłem tutaj zajrzeć, czy coś się dzieje. No, żeby to trochę udokumentować, to po prostu zajrzymy sobie razem. I tak, tu w tym miejscu wezmę sobie taki pędzelek od malowania, pożyczyłem od córki i spróbujemy troszkę rozgarnąć. Zobaczymy, czy cokolwiek się tu w ogóle dzieje z tymi bulwami, które były dzielone.
Także tutaj mamy tą alokazję Scale. Rozsuniemy delikatnie perlit. Ale też tu się chyba nic nie dzieje. Najważniejsze, że nie gnije. O, tu chyba mamy aktywne oczko. Tak jest. Także tędy pewnie wyjdą pierwsze jakieś listki. O! Zobaczcie, jest korzonek. Czyli jednak bulwka ruszyła. O, jest drugi korzonek. Nie chcę tu za bardzo, za mocno rozdubywać tego. No to będziemy musieli za chwilę to za zasypać. Także są korzonki. Elegancko. To widać, że będzie rosło. Dobra. Czyli pierwszą mamy sprawdzoną. Się zasypuje, żeby nie obeschła, zwłaszcza te korzonki. I zobaczymy tutaj obok kolejną. O, tutaj nawet widzę, że to oczko bardziej zielone jest. O, muszę delikatnie, bo jak widzicie tutaj też, tu gdzie pędzelkiem trzymam, też jest korzonek. No także te pierwsze dwie już widzę, że ruszyły. No i super. Teraz zajrzymy jeszcze do Black Velvet. To będzie chyba tutaj. Są trochę mniejsze kawałki. Bardziej została pocięta.
O, widzicie tutaj. No tylko to jest pytanie teraz, czy to jest korzeń, czy to jest oczko. Chyba korzeń, tak mi się wydaje. No ale fajnie. Kolejne też widać, że ruszyło. Także ekstra. Zajrzymy teraz tu. O, tu jest hiciorek. Tu jest hiciorek, bo, bo ta zaczęła ładnie już przyrastać. Także zaraz będzie wychodził liść. Już wam pokazuję, troszkę musiałem odgarnąć. O. I jak widzicie, tak. Tutaj już zaczynają wychodzić kiełek. A tu mamy ładny korzonek. O, super. Naprawdę wypas. Dobra, zakrywamy. Eukaliptusów to tu nie będę podglądał, bo myślę, że one to raczej na dziewięćdziesiąt procent ruszyły. A zobaczymy jeszcze tę kolejną Black Velvet. O, jest korzonek. Jak widzicie, delikatnie, żeby tu nie, nie popsuć. No, czyli mamy tak, mamy korzonka. Jak widzicie, ładnie nawet te włosowate korzonki też widać. No i mamy oczko. Mam nadzieję, że ładnie zacznie z tego oczka startować. Także super. Zakrywam, żeby wilgoci nie traciło. I tu gdzieś miałem jeszcze jedną. Ach, chyba się będzie ciężko dostać przez tego eukaliptusa.
No nic, zrobimy chyba tak, że go po prostu na chwilę stąd wyjmiemy. Przy okazji zobaczymy, czy, czy eukaliptus coś ma. No nie widać, żeby coś puścił, aczkolwiek jest ładny, zielony. Dobrze, to go wsadzimy za chwilę z powrotem. To sobie zobaczymy, czy z tym się coś dzieje. Kurczę, na tym kawałku chyba nie było oczka aktywnego. No ale to nie może być idealnie, że, że wszystko ruszy i będzie sto na sto. No to z tym kawałkiem bulwki na razie się nic nie dzieje. Także zobaczymy, jak to będzie dalej. Będę relacjonował.